Siemaneczko ziomki i ziomalki. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wygląda i jak powinna wyglądać przede wszystkim ka karmówka, jaka, jaką jest mącznik młynarek. Przedstawię przede wszystkim podłoże, w jakim powinno mieszkać, warunki, temperaturę i czym je karmić też myślę. Ale na wstępie chciałbym Wam zaznaczyć, że jest to najgorsza karmówka, która jest w Polsce i jest ona udokumentowana moimi doświadczeniami, którymi po prostu mm, obserwowałem, jak moje zwierzaki po prostu przyjmują ten pokarm. Niestety jest mała ilość białka w, w większych osobnikach, w, w większych osobnikach um, larw, czyli w tych glizdach takich można powiedzieć. Natomiast w mniejszych no, jest większa ilość tego białka, ale niestety są mniejsze, więc ona adekwatnie albo albo. Um, przede wszystkim również się szybko przekształcają, przepoczwarzają prze, w, w większe osobniki, dorastają w większe osobniki i potem mamy problem, co z tym zrobić, bo ta hodowla może się niestety wy, można powiedzieć, wymsknie spod kontroli, tak? Tutaj jak widzicie, jest to druga, nie, nie wiem jak się to będzie z światłem, odbija się niestety. Jest to druga forma mm, naszego młynarka. Są to larwy. Larwy, które po prostu ich jest tutaj sporo. Od razu tak, pytacie, dlaczego one sobie tak leżą. E, leżą sobie dlatego, ponieważ, e, już chwileczkę wam pokażę. E, ponieważ gdyby były w tym pojemniku, w którym trzymam larwy, e, prawdopodobnie dochodzi również do kanibalizmu, czyli jeśli nie podajecie waszym e, mącznikom jakiegoś mięsa, mogą być to e, kawałki surowego kurczaka, to po prostu dochodzi do momentu, w którym one się będą zjadać nawzajem, podgryzać i pleśnieć. Jeśli spleśnieją, no to adekwatnie może ich wyrosnąć grzyb i po prostu mm, sam nie doprowadziłem do takiej sytuacji, więc nie powiem wam, jak to może skutkować, no ale pewnie śmiercią innych osobników, tak? Więc kwestia taka, że z, z tego pudełeczka za chwilkę go pokażę, albo właściwie może teraz pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda i zademonstruję. Dobra. Oj, no to chodźcie. Mam nadzieję, że tego nie rozwalę. <laughs> Zaraz sobie nogą połogę chyba. No, dobra. Dobra, jest okej, nikogo nie zabiłem, więc chociaż skalpel już leży na... Tak, to jest, można powiedzieć, mój stół śmierci. No na tym niestety, albo niestety, bo coś za coś, niestety coś musi umrzeć, żeby coś innego mogło żyć, także, także tak działa przyroda niestety. I tak, tutaj mamy, jak widzicie, larwy, które sobie tak łażą.
Łażą, łażą, pełzają. I tak, tutaj również jak w poprzednim odcinku pokazywałem, pierwszą i najważniejszą warstwą są otręby. Na otręby możecie również dać troszeczkę karmy dla psa, która posiada witaminy, jest sucha oczywiście, więc ona po prostu nie spleśnieje, będzie mogła sobie tutaj leżeć. I płatki dla ryb, które posiadają witaminy i są urozmaiceniem dla diety. Jak działa proces ewolucji tego robaczka? No, otóż tak. Jeśli sobie leży w ciepłym, to niestety szybciej. Stety, niestety, w zależności jak kto chce mieć szybko rozwiniętą kolonię e, tych robaków. To kwestia taka, że po prostu jeśli dacie je w ciepłym miejscu, one będą po prostu szybciej się przekształcać i to będziecie musieli poświęcić więcej czasu na po prostu przerzucanie ich stąd do innego pojemniczka, w które będą sobie znowu leżeć przez jakiś okres. I na przykład, nie wiem, czy tutaj widzicie akurat ten osobnik, pokażę go, ten osobnik tutaj, za chwileczkę niedługo się będzie przepoczwarzał, już właściwie wychodzi ze swojego kokonka. Um, będzie się przepoczwarzał w dorosłego osobnika mącznika młynarka, czyli w żuka. E, jak on wygląda i jak się zachowuje? O proszę, tu nawet macie świeżo urodzonego. Chodzi sobie tutaj na spokojnie. I też one są głodne, więc akurat do tego pojemnika zazwyczaj mm, co jakiś czas zaglądam, żeby po prostu one sobie tutaj nie, nie łaziły tak bez potrzeby, bez, bez jedzenia, bez, bez niczego więcej. Od razu je przerzucam do pojemników, w którym trzymam dorosłe osobniki żuków. A tutaj tylko są, można powiedzieć, taka moja wylęgarnia, tak? Więc wracając jeszcze do temperatury. Im cieplej, tym szybciej rosną, im zimniej, można ten proces spowolnić. Teoretycznie czas trwania takiego procesu to jest miesiąc, jeśli dobrze mówię, nie chcę nikogo wprowadzić w błąd. Teoretycznie mówię, że miesiąc z przepoczwarzenia się do, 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 do takiego można stadium poczwarki. Przepraszam, przepoczwarzenie. Przepoczwarzenie jest wtedy, kiedy poczwarka się przepoczwarza w dosłownego, do dorosłego osobnika imago. Ehm, dobra, ten filmik czasem może nie mieć początku i końca ani sensu, ale staram się po prostu w każdym filmiku przekazać jak największą ilość wiedzy w jak najkrótszym czasie, żeby to miało, miało ręce i nogi, jak najważniejsze przede wszystkim rzeczy odnośnie każdej hodowli. Nie wiem, czy te filmiki będą fajne, niefajne, czy będą dobrej ostrości, no ale to już, to już, nie, to już zostawiam w waszej opinii. I teraz kwestia taka. One sobie tak leżą. Też musicie zwracać uwagę, czy po prostu one nie czernieją. Jeśli czernieją, w takim razie możecie wiedzieć i być świadomi, że taki, taki owadzik po prostu już, już coś się z nim dzieje, już pleśnieje, już jest po prostu martwy, można powiedzieć, w środku i ta tkanka jest zabijana wewnętrznie. Umiera, umiera po prostu ta tkanka i możecie go wyci- wyciągnąć i wyrzucić najlepiej, żeby po prostu odizolować, nie daj Boże, nie, nie rozprzestrzeniać tej. Um, jeśli jest grzyb, to grzyba, jeśli nie, to coś innego, co tam się może znajdować. I tak, one sobie tak leżą, też możecie oczywiście co do karmienia. Tak samo jak w karaczanach tureckich możemy podawać również karmówki, możemy, należy podawać również jakieś karmówki typu jabłko, jakieś warzywa, marchewka, sałata, coś po prostu, co ma w sobie jakąś witaminę, która po prostu ma w sobie wodę, którą będą mogły pozyskać, żeby po prostu, jak to mówią, o takim suchym pysku nie siedzieć. E, więc żeby sobie tak jakoś funkcjonowały i powoli dorastały, tak? To jest pierwsze stadium, drugie stadium i trzecie stadium. Już Wam pokażę. Tutaj mam niestety, niestety, niestety dwa pojemniczki, yy, które mi się niestety trochę tak, o, ja prawie wysypałem, które mi się niestety, <laughs> Kamila, mi się wysypały. Prawie wysypały. Eee, to są takie żuczki. Więc yy, mm, które po prostu na początku widać, że są po prostu takie wybielone, dopiero co wyszły z kokonika swojego. Mm, potem są takie lekko brązowawe, nabierają tego, tej, tej, tej barwy, tego odcienia. Potem coraz, coraz bardziej ciemniejsze, aż w końcu stają się całkowicie czarne. Eee, I kwestia tak, podłoże również takie samo jak, jak u pierwszej. U pierwszej po prostu można powiedzieć ewolucji, tak? Też dodajemy czasem jabłko i tak dalej, taka sama karmówka. I kwestia tak. Składanie jajek u dorosłych osobników wygląda na zasadzie takiej, że one sobie tam gdzieś na dnie składają takie maluteńkie jajeczka, które po okresie, mm, nie powiem dokładnie, myślę, że coś około miesiąca, półtorej wylęgają się y, pierwsze, pierwsze, pierwsze po prostu robaczki. I kwestia tak, taki żuczek może żyć prawdopodobnie do czterech do pięciu miesięcy i w czasie tego taki jeden malutki żuczek jest w stanie złożyć, złożyć do czterystu jaj. Więc musicie być świadomi tego, że jeśli macie go około stu i każdy złoży, złoży czterysta jajek, to jest prosta kalkulacja, że trzeba kupić większy pojemnik. Więc tak, przede wszystkim jeśli macie też ich sporo, Polecam Wam zainwestować nie w takie malutkie, tylko w coś większego, żeby po prostu miały więcej miejsca, bo jeśli mają ścisk, to po prostu zaczną się podgryzać, zaczną podumierać i w konsekwencji dalej to samo, tak? Więc um, hmm, co by tu jeszcze można właściwie powiedzieć? Ja ją stosuję, je stosuję jako karmówka dla karaczanów. Głupie, nie głupie? Karmówką karmić karmówkę, żeby karmówką karmić zwierzaki. Jakkolwiek brzmi, tak jest. Nie mam co z nimi zrobić, ponieważ jest to najgorsza karmówka, jaką w życiu kupiłem, ponieważ niechętnie zwierzaki do tego podchodzą, niechętnie się tego chwytają. Jeśli już, to po prostu na takiej zasadzie, że z politowania, bo nie mają co innego do jedzenia. Więc zainwestowałem w inne, inne po prostu tak jakby możliwości i zaopatrzyłem się właśnie w karaczanki, które każdemu polecam, tylko właśnie uważajcie również, bo są um, robakami inwazyjnymi, czyli jeśli po prostu opanują jakieś zakamarki, to już jest problem. Mm. Dobra, to myślę, że jeśli macie jeszcze jakieś pytania, czy, czy po prostu chcielibyście się coś dowiedzieć mniej więcej jak to wygląda, e, zachęcam do komentowania filma, filmu, filma. I to chyba na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie.